Witajcie w dzisiejszym poradniku Minecrafta, jak zrobić y, portal do próżni. Y, przepis jest bardzo łatwy, trzeba po prostu wziąć tylko y, jedną marchewkę, trzeba wziąć nogawice, obojętnie jakie, byleby tylko nie były to kolcze ani skórzane, na, na przykład złote. I do tego trzeba wziąć jedną cegłę, y, dwie netherowe gwiazdy i dwie skóry. No i oczywiście crafting. Ok. I teraz będziemy to craftować. Tutaj spodenki, marchewka była tutaj, cegła tu, dwie skóry i dwie netherowe. No.